Proszę zająć miejsca.
Proszę, Panie Andrzeju, proszę zająć miejsce. Wznawiam obrady sesji. Przystępujemy obecnie do podjęcia uchwały. Podpunkt C. Przyjęcia Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w rodzinie włączone w rodzinie oraz ochrony ofiar pomocy na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące piętnastego. Projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu komisji. Pani kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej Mariola Kochał omawiała projekt uchwały. Komisja Spraw Społecznych jednogłośnie zaopiniowała pozytywnie projekt uchwały. Czy Państwo radni mają uwagi, pytania co do projektu uchwały? Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Przeciwdziałania Pomocy w Rodzinie oraz ochrony ofiar przemocy na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące piętnastego. Kto jest z Państwa radnych za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Rada Miejska w Ińsku podjęła uchwałę w wyżej wymienionym temacie. Przystępujemy obecnie do podpunktu D. Podjęcia uchwały w sprawie powoływania i odwoływania członków Zarządu Interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Ińsku oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu komisji. Komisja Spraw Społecznych pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Czy Państwo radni mają uwagi, pytania co do projektu uchwały? Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie powoływa-, powoływania i odwoływania członków Zespołu Interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Ińsku oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Kto jest z Państwa radnych za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Rada Miejska w Ińsku podjęła uchwałę w wyżej wymienionej sprawie. Przystępujemy obecnie do podpunktu E. Podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały numer szesnaście łamane na sto cztery łamane dwa tysiące jedenaście Rady Miejskiej w Ińsku z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące jedenastego roku w sprawie przyjęcia programu współpracy gminy Ińsko z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na dwa tysiące dwunasty rok. Projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu komisji. Komisja Spraw Społecznych jednogłośnie zaopiniowała pozytywnie projekt uchwały. Czy Państwo radni mają uwagi, pytania co do projektu uchwały?
Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zmiany uchwały nr szesnaście łamane na sto cztery łamane na dwa tysiące jedenaście Rady Miejskiej w Ińsku z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące jedenastego roku w sprawie przyjęcia programu współpracy gminy Ińsko z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na dwa tysiące dwunasty rok. Kto jest Państwa radnych za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Yy, dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Rada Miejska w Ińsku podjęła uchwałę w wyżej wymienionej sprawie. Przystępujemy obecnie do podpunktu F. Podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dwadzieścia dziewięć łamane na dwieście siedemdziesiąt dwa łamane na dwa tysiące dziewięć Rady Miejskiej w Ińsku z dnia piątego listopada dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie trybu udzielania i rozliczania dotacji dla niepublicznych przedszkoli oraz innych form wychowania przedszkolnego prowadzonych na terenie gminy Ińska. Projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu komisji. Komisja Spraw Gospodarczych zaopiniowała pozytywnie projekt uchwały. Czy Państwo radni mają uwagi, pytania co do projektu uchwały? Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zmiany uchwały nr dwadzieścia dziewięć łamane dwieście siedemdziesiąt dwa łamane na dwieście dziewięć Rady Miejskiej w Ińsku z dnia piątego listopada dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie trybu udzielania, rozliczania dotacji dla niepublicznych przedszkoli oraz innych form wychowania przedszkolnego prowadzonych na terenie gminy Ińsko. Kto jest Państwa za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Yy, dziękuję. Kto jest przeciw? Dwie osoby przeciwne. Kto się wstrzymał? Nikt. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Rada Miejska w Ińsku podjęła uchwałę w wyżej wymienionej sprawie. Przystępujemy obecnie do podpunktu G. Podjęcia uchwały w sprawie zmian w uchwale Rady Miejskiej nr szesnaście łamane na dziewięćdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące jedenaście w sprawie określenia stawek opłaty targowej. Projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu komisji. Komisja Gospodarcza zaopiniowała pozytywnie projekt uchwały. Czy Państwo radni mają uwagi, pytania co do projektu uchwały? Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zmiany w uchwale Rady Miejskiej nr szesnaście łamane na dziewięćdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące jedenaście w sprawie określenia staw, stawek opłaty targowej. Kto jest Państwa radnych za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Yy, dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Rada Miejska w Ińsku podjęła uchwałę w wyżej wymienionej sprawie. Przystępujemy obecnie do podpunktu H. Podjęcia uchwały w sprawie zmian budżetu na dwa tysiące dwunasty rok. Projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu komisji. Pani skarbnik omówiła projekt uchwały. Komisja Gospodarcza zaopiniowała pozytywnie projekt uchwały. Czy Państwo radni mają uwagi, pytania co do projektu uchwały?
Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zmian w budżecie na dwa tysiące dwunasty rok. Kto jest z Państwa radnych za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Rada Miejska w Ińsku podjęła uchwałę w wyżej wymienionej sprawie. Przystępujemy obecnie do podpunktu I. Podjęcia uchwały w sprawie wysokości stawek opłaty za zajęcie pasa drogowego. Projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu komisji. Komisja Gospodarcza pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Czy Państwo radni mają pytania do projektu uchwały? Proszę bardzo, pan radny Szafran.
Ja bym, ja bym prosił jeszcze raz pana burmistrza, żeby on w dwóch zdaniach tylko powiedział dokładnie, które opłaty zostają na dotychczasowym poziomie, a które wzrastają pięciokrotnie, tak? I czy to ta podwyżka pięciokrotna nie jest za wysoka, tak? W dwóch zdaniach proszę.
To znaczy tak, my uregulowa, uregulowa, uregulowaliśmy, uregulowa,
Proszę o spokój. Uregulowaliśmy.
przepraszam bardzo, <laughs> sprawę zajęcia pasa drogowego uchwałą w dniu, w dwa tysiące siódmym roku. I to dotyczy ten paragraf trzeci, czyli za zajęcie pasa drogowego, który mowa w paragrafie pierwszym, punkt drugi, to jest, mówi, że umieszczenie w pasie drogowym urządzeń infrastruktury technicznej niezwiązanych z potrzebami zarządzania drogami lub potrzebami ruchu drogowego. To znaczy generalnie opłaty pobiera się za roboty wykonywane w pasie drogowym, to jest w czasie, w czasie tych, tych prac i to ten paragraf drugi mówi. Natomiast jeżeli roboty są wykonywane celem położenia na przykład wodociągu czy kanalizacji, czy rury kanalizacyjnej w drodze, to oprócz opłaty za zajęcie na czas robót nalicza się także opłatę za umieszczenie w pasie drogowym tej infrastruktury. I, i my mówimy właśnie o tych, o tych opłatach. I w dwa tysiące siódmym roku my uchwaliliśmy stawki między innymi za, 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 za zajęcie pasa drogowego ustala się następujące, czyli za zajęcie na umieszczenie tych urządzeń w tym pasie drogowym ustala się następujące roczne stawki opłat za jeden metr kwadratowy powierzchni pasa drogowego zajętego przez rzut poziomy umieszczonego urządzenia. Czyli chodzi rura, jaką zajmuje powierzchnię w tym pasie drogowym, ile metrów kwadratowych, to za każdy metr kwadratowy ustaliliśmy opłatę, jeżeli w poprzek jezdni to sto złotych, roczną opłatę, jeżeli wzdłuż jezdni sześćdziesiąt i wzdłuż jezdni, wzdłuż jezdni, drogi, czyli w pasie drogowym, ale poza jezdnią czterdzieści złotych.
I to, to generalnie dotyczy tych, które są w tej chwili kładzione, czyli naszych mieszkańców przede wszystkim to są te przyłącze, które wykonują, powiedzmy, od głównego rurociągu położonego w drodze do swojego budynku, wykonują jakieś przyłącze, czy kanalizacyjne, czy wodne. To za umieszczenie tych właśnie tych rur w pasie drogowym naliczamy, naliczamy roczne opłaty. Myśmy przyjęli tam stawki właśnie tak jak, jak w dwa tysiące siódmym roku sto złotych, sześćdziesiąt i czterdzieści za metr. I w przypadku rur kanalizacyjnych to, to tych metrów, w zależności jakie to przyłącze jest długie w tym pasie drogowym. Na ogół nie jest to dużo. W każdym razie tam wtedy w dwa tysiące siódmym roku, czy nie, to było w dziesiątym później, jakoś problemu nie było do dziesiątego, w dziesiątym y, chyba podłączała, ktoś od państwa Kokodaneckich się podłączał do, do kanalizacji tam w Ogrodowej, to przyłącze było dość długie, bo ta studzienka nie była bezpośrednio przy tym i przy tych opłatach wyszła dość yy, duża kwota tam rzędu chyba kilkaset złotych, pięćset złotych chyba rocznie. I zrobił się wielki szum tu na sesji, pani chyba, pani radna Sidor. I my później w związku z tym przyjęliśmy taką uchwałę, żeby tym naszym mieszkańcom złagodzić te skutki te, tych obciążenia, że ustalamy, to było w dwa tysiące dziesiątym roku, dwudziestego dziewiątego kwietnia, że zmienia się uchwałę tą, w ten sposób, że dotychczasowy ustęp trzy, paragraf trzeci ustęp trzeci otrzymuje następujące brzmienie, że w przypadku umieszczenia w pasie drogowym urządzeń gazowych, wodociągowych, kanalizacyjnych lub elektrycznych stosuje się stawki opłat w wysokości dziesięciu procent określonych odpowiednio w ustawie, czyli, czyli zamiast stu złotych, sześćdziesięciu czy czterdziestu, dziesięć procent zrobiło się dziesięć, sześć i cztery złote. I się nagle okazało, że to nie pięćset złotych rocznie, tylko wyszło pięć złotych. I to, to, a to akurat było duże przyłącze. W przypadku jakiegoś krótszego przyłącza to, to się robiło dwa trzy złote. Po prostu ta, ta wydawanie decyzji przestało mieć jakikolwiek w ogóle sens. Czy nawet, czy nawet złoty pięćdziesiąt. Tak, dosłownie więcej znaczki trzy razy kosztowały jak, jak, jak wpłata. No i zwią-, i w związku z tym w tej chwili tak przeliczyliśmy i wydaje mi się, że te stawki będą na poziomie połowy tych pierwotnie ustalonych. Nie? Czyli to, to przy długim, przy jakimś takim dłuższym urządzeniu to, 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 to może dojść sto, sto parę złotych, a, a na ogół, na ogół, to, na ogół to, to będzie, to będzie rzędu kilkadziesiąt złotych miesięcznie, rocznie, nie?
Proszę o spokój.